Cześć, z tej strony MrSkynert i witam was ponownie po niemalże półrocznej przerwie. Będzie dzisiaj krótko, zwięźle i na temat, tak więc wracam do nagrywania. Doszedłem do siebie na tyle, by móc wrzucić przynajmniej ten jeden film dziennie. Co będzie na kanale, tego do końca jeszcze nie wiem. Na pewno jakieś vlogi, czy też audio robi, mniejsza o nazewnictwo. Z gier to na pewno będzie Fallout 4, parę odcinków. Nie wiem, czy cała seria, ta gra nie jest najlepszą grą, w jaką grałem, więc no, mniejsza. Na pewno wrócę do Skyrima, do którego ściągam właśnie kilka ważnych i potrzebnych modyfikacji. Będzie jakiś Total War, no i zobaczymy. Nie chcę za dużo obiecywać, żeby nie zawieść siebie i was, moi drodzy. I co? W sumie to tyle na dzisiaj. Życzę wam jeszcze fajnego Sylwestra i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się. Hej!